Ten niezwykły dzień zaśpiewała Ewa Kopczyńska. Niezwykły dzień nadejdzie dla Państwa 26 maja, kiedy to w Chorzowskim Centrum Kultury odbędzie się koncert z okazji Dnia Matki. A niezwykły dzień dla dzisiejszego mojego gościa w studiu był 29 kwietnia. Kochani Państwo, witam serdecznie w studiu Listy Śląskich Szlagierów, Miss Miasta Ruda Śląska, oczywiście ze mną Marta Żuk.
Witam Państwa serdecznie, Geno, Ciebie również i dziękuję bardzo za zaproszenie.
Kochani Państwo, no tak piękna kobieta w liście śląskich szlagierów, w dodatku Miss Marto. Co prywatnie porabia Miss Rudy Śląskiej i jak się czujesz w nowej roli?
Czuję się cudownie, na co dzień pracuję na infolinii pogotowia energetycznego oraz jako tancerka w weekendu u Mirka Szołtyska.
No pięknie, ale co jest lepsze, tańczyć czy być Miss Rudy?
To i to bardzo przyjemna atmosfera jest zawsze, ale najbardziej lubię tańczyć.
O, czyli tańcząca Miss. Kochani moi drodzy. Marto, a w zasadzie jak pracujesz na pogotowiu energetycznym, czy pamiętasz jakiś taki jeden telefon, który najbardziej cię zdziwił?
<laughs> Dokładnie. Jak najbardziej mamy dużo takich telefonów. Najbardziej pamiętam, jak zadzwonili do nas i powiedzieli, czy dodzwonili się do pizzerii. <laughs>
<laughs> Kochani Państwo, ja nie wiem, czy nie zaczniesz pracy w pizzerii niebawem.
Mam nadzieję, że nie, nie ciągnie mnie do tego.
A do czego cię najbardziej ciągnie?
Do tańca oraz bycia na scenie.
No to pięknie, czyli ja wróżę Marcie Żuk karierę, no nie wiem, tancerki scenicznej, którą już kontynuujesz, czyli jeszcze wyżej. Marto, zapytałem cię o pracę, ale czy po wręczeniu tej korony, którą w tej chwili masz na głowie, to piękna korona Miss, pojawiły się jakieś nowe propozycje? No głównie myślę o tych matrymonialnych.
Jak najbardziej mam bardzo dużo propozycji, przede wszystkim do sesji zdjęciowych, jak również do telewizji oraz do radia.
O! Kochani, ale w radiu co w sensie wywiady.
Tak, wywiad, dokładnie, wywiady przede wszystkim.
Aha, wywiady. Ale gdybyś miała być prezenterką w radiu, czy to by było twoje ulubione zajęcie?
Jest to bardziej stresujące, więc myślę, że póki co pozostanie na scenie.
Aha. Czyli słuchajcie, bycie Miss jest mniej stresujące od bycia prezenterem. Kto wie, czy nie zostanę mister prezenter.
Tak.
<laughs> Kochani tak, dziękuję.
Wszystko możliwe.
Czy po wręczeniu tej korony, wiesz, tak naprawdę twoje życie się diametralnie zmieniło? Czy jesteś dalej tą samą Martą?
Nie. Tą samą Martą jestem dalej, nic się nie zmieniło. Przede wszystkim bycie sobą jest najważniejsze.
No pięknie. A na pewno było coś, co skłoniło cię do tego, aby wziąć udział w konkursie, prawda?
No, przebieg tego konkursu, ja wiem, że gdybyś zaczęła opowiadać, nie starczyłoby nam czasu, ale emocje były zapewne bardzo gorące. Zresztą opowiedz o tym sama.
Dokładnie, emocje były bardzo gorące. Przede wszystkim nakłonili mnie moi znajomi.
Kto to był?
Moja koleżanka najlepsza Kasia oraz Kinga.
No to co, ja pozdrawiam dwie najlepsze koleżanki, Kasię Kingę, koleżanki Marty, kto wie, czy już nie koleżanki listy śląskich szlagierów.
<laughs> Bardzo. Przede wszystkim nie, kibicowały mi bardzo.
<laughs> A nie były zazdrosne? Tak.
Również potem zadzwoniłam do Mirka, czy mogę startować. <laughs>
Mówimy o Mirku Szołtysku, czyli decyzja Mirka też była bardzo istotna dla ciebie.
Tak. Jak najbardziej kibicował mi, przyszedł na publiczność, tak głośno krzyczał jak nikt.
No Mirek ma bardzo donośny głos.
<laughs>
Kto wie, czy on nie wykrzyczał tego tytułu dla ciebie, Miss Rudy Śląskiej. No proszę.
Wszystko możliwe. <laughs>
Proszę Państwa, wszystko się może zdarzyć, tym bardziej, że teraz, kiedy masz taki tytuł i on się do czegoś pretenduje, to jak myślisz, co dalej z tym zrobisz? O.
Będę starała się godnie reprezentować na pewno Rudę Śląską i szła dalej. Na przykład będę w Miss Zagłębia starała się startować.
O, ale proszę Państwa, to jest bardzo interesujące starcie, czyli do Miss Zagłębia startuje Miss Rudy Śląskiej.
Dokładnie.
No nie wiem, co na to dziadkowie, babcie, ale myślę, że będziemy wszyscy trzymać kciuki. A powiedz mi, jak to jest, bo przechodziłaś różne etapy, prawda?
Jak najbardziej. Najpierw był precasting i tam się prezentowałyśmy na scenie.
Aha.
Przede wszystkim chodziłyśmy, jak się również zaprezentowałyśmy, co robimy na co dzień.
No to jak się prezentowałaś? Twoje 2 minutki do kamery, proszę.
Przede wszystkim powiedziałam, że nazywam się Marta Żuk, mam 23 lata, na co dzień pracuję na infolinii pogotowia energetycznego oraz jako tancerka w śląskim zespole Mirosława Szołtyska.
Kochani Państwo, mówiła do Państwa Miss Rudy Śląskiej 2017. Ja bardzo serdecznie Tobie gratuluję. Idź do przodu, zdobywaj laury, reprezentuj pięknie Rudę i śląskie szlagiery.
Dziękuję bardzo.
Kochani Państwo, moim i Państwa gościem była Marta Żuk, Miss Rudy Śląskiej, którą będziecie mogli Państwo zobaczyć na żywo już 26 maja w Chorzowskim Centrum Kultury, oczywiście u boku Mirosława Szołtyska. A za chwilę spotkamy się jeszcze z Martą.
Dziękuję bardzo.